Cześć!
Cześć, to już przedostatni odcinek tak, naszych przygód z Mystery Boxem, z Popcultchy.
Piąty.
Dzisiaj otwiera najmłodsza kolekcjonerka.
Juhu!
No, jest box, który wybrała. Wybrała najmniej uszkodzony.
Zobaczymy, czy będzie walna, walnięta figurka.
Oby nie.
Figurka nie, ale pudełko to już niestety może się zdarzyć.
To będzie pudełko figurki.
O!
O, jedno nowe. Zostawię to na koniec.
Zobaczcie, mamy jedno w niebieskiej ramce, czyli to coś nowszego będzie.
Zostawię to na koniec.
Dobrze.
Teraz pokaż, co tam masz.
Star Trek Gorn Special Edition.
Special. Kurczę. Kogo tam mamy? No, dużo jest do zebrania.
Mhm, jest dużo, my Star Treka nie oglądamy. O nie!
Eli.
Marvel Lucha Libre.
Czy dużo do zebrania?
Hmm.
Mhm. Wystarczy nam, że mamy już z poprzedniego boksa.
Aż siedem.
Więcej nie chcemy, dziękujemy.
Tak. Ale Hero
Marvela lubimy, ale nie w takim wydaniu. Przypuszczam, że to w Stanach jest bardziej popularne. O, Dragon Ball Z.
Pies
Prince Vegeta.
To on był księciem?
Może i był księciem.
Kurczę, chyba zacznę to oglądać.
Och, zobaczyłam rude włosy, już się przestraszyłam, że to Conan, ale na szczęście nie. To jest pokojówka z Haunted Mansion. Z, z tego, z Disneylandu, tak.
Mhm.
I z filmu oczywiście, bo na podstawie tej atrakcji powstał film.
Film był fajny. No, kogo tam jeszcze masz?
No proszę, następne muzyczne popy z T L C, T-Boss. Kiedyś się słuchało, ale nie powiem, żebym była wielką fanką.
Mm.
Matrix.
Morfeusz.
Fajne.
Średnio.
Możemy jeszcze zdobyć Neo Trinity.
Czy
No, to która Ci się figurka najbardziej podoba z tego boksa?
Chyba najbardziej ta.
pokojówka?
Pokojówka, mhm.
Ten. Trochę.
Mm, jest Vegeta.
To mi się podoba Gorn.
Ma fajne oczy.
No właśnie, jak mucha.
<laughs> Albosa.
Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Pa!